Cześć, z tej strony Bob Cen. Dzisiaj sobie otworzymy przesyłeczkę karton z Card Planet. Zobaczymy, co tutaj mamy. Ja to wiem, ale nie wszyscy. Okej. O, dobra. Od złej strony otworzyłem, bo chciałem jedną rzecz zostawić na koniec. Folia. Jak zawsze. Folia, folia. Tutaj mamy, co to mamy? Mamy takie coś, nie wiem, co to jest zupełnie. Czyżby jakaś reklama? Okej. Mamy tutaj jeszcze trochę folii. To, co zamawialiśmy. Ok. Mamy stojaczki. 5 stojaczków. Później mamy pudełko niebieskie. To nie jest takie pudełko, jakie chciałem. Z Card Planet do mnie dzwonili. Przez pomyłkę wysłali mi inne, ale obiecali, że wyślą już niedługo te, co trzeba. Okay. Mamy z Card Conceptu top loaderki. Oprócz tego pudełko z Dragon Shielda przezroczyste z czterema komorami. Bardzo mi się przyda. Folia strzela <laughs> jak szalona. Mamy też koszuleczki niebieskie. Zawsze używam przezroczystych z PCW, ale zamówiłem niebieskie. Zobaczymy, jak się będą sprawdzać. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy holderki na magnes. Także z Ultra Pro powinno być ich więcej. O właśnie. Jeszcze jeden na magnes. Jeden holderek mamy na 4 śrubki. Zobaczymy. Sobie to może tak trochę przesuniemy, bo tu mamy... Staram się to otworzyć.
Mamy album z Ultra Pro. O, i nawet mamy kartę Fans Favorit z Brazylii. Nie, z Afryki. Fajnie. Ale ten albumik będzie na coś innego. I ostatnią rzeczą jest to, co najważniejsze, jest to box z reprezentacji Niemiec z 2010 roku. 75 kart, 24 chyba to są saszetki. Nie wiem, czy gdzieś pisze, czy nie. I ten boksik sobie będziemy otwierać na pewno. I to by było wszystko. Także już niedługo otwieramy boksik, zobaczymy, co tam w środku się znajduje. Także dzięki wielkie.